Dzień dobry Państwu, znajdujemy się na kongresie 3W, a ja dzisiaj chciałam zapytać Pana o rolę farm wiatrowych w transformacji energetycznej. Jak może Pan ją scharakteryzować?
Dzień dobry Państwu. Rola morskich energetycznych farm wiatrowych jest oczywiście bardzo istotna. Tak naprawdę to jest jeden z filarów przyjętych jako źródło transformacji energetycznej nie tylko w Polsce, ale i w całej Unii Europejskiej. Tak naprawdę do 2030 roku około 60 gigawatów mocy ma być zainstalowanych na morskich farmach wiatrowych w Unii. W Polsce to będzie pierwszy etap około 6 gigawatów, natomiast docelowo rzeczywiście nawet w planach jest tak, że z energetyki wiatrowej na morzu będziemy w Polsce generować ponad połowę mocy. Także ta rola w transformacji energetycznej morskich farm wiatrowych jest bardzo istotna.
A czy rola BGK w budowie, w realizacji tych morskich farm wiatrowych również jest bardzo istotna i na czym ona polega?
Tak, rola BGK przy budowie czy obecnie planowaniu w pierwszej fazie rozwoju morskich farm wiatrowych jest istotna. Jako BGK oczywiście jesteśmy zaangażowani zarówno od tej strony finansowej, tutaj też jesteśmy jednym z konsorcjantów, którzy udzielili finansowania dla pierwszej tak naprawdę farmy wiatrowej, która powstanie prawdopodobnie najszybciej i będzie już w 2026 roku generowała prąd do sieci, ale także jesteśmy zaangażowani w szereg inicjatyw takich, bym powiedział, edukacyjnych. Zachęcamy polskich przedsiębiorców do tego, żeby brali udział w łańcuchu dostaw. Jest to ogromna wartość inwestycji liczona w dziesiątkach czy ponad 100 miliardów złotych samego pierwszego etapu. Także jest tutaj bardzo istotny udział, który mogą polscy przedsiębiorcy odegrać. Oczywiście ten local content tak zwany jest szacowany czy oczekiwany na ponad 20% w pierwszej fazie. Liczymy zatem, że również nasze działania, w tym chociażby opracowanie raportu, wpisują się w propagowanie tego, no i rozwój jakby udziału naszych polskich firm w dostawach do morskich farm.
Na pewno to jest też gratka dla polskich firm, prawda? Które branże mogą być zwłaszcza zainteresowane budową morskich farm wiatrowych?
Zdecydowanie to, co widzimy, firmy, które mogą być zainteresowane uczestniczeniem w tym łańcuchu dostaw dla morskiej energetyki wiatrowej, to są firmy z takiego segmentu stalowego. Ta ilość stali, która jest niezbędna do budowy, jest ogromna. Podobnie jeśli chodzi o cementownię. Tutaj też patrząc na fundamenty, to są tak ogromne konstrukcje, że ilość zużytego cementu na pewno też będzie tym, co powoduje, że cementownie będą zainteresowane. No i szeroko rozumiany przemysł elektroenergetyczny, zarówno po stronie tej morskiej, jak i po stronie lądowej, bo infrastruktura elektroenergetyczna wymaga tutaj rozbudowania czy zbudowania tak naprawdę, a polskie firmy już w tym momencie się potrafią w tym odnaleźć, więc one też myślę, że będą beneficjentem tej budowy morskich farm wiatrowych.
A uważa Pan, że tych polskich firm, które mogą budować morskie farmy wiatrowe, jest w Polsce obecnie dostatecznie wiele?
To jest Myślę, że nie. Myślę, że w Polsce nie jest jeszcze dostatecznie wiele takich firm, które mogą budować te farmy wiatrowe. To jest tak, że w pierwszym etapie raczej zakładamy, że będziemy jednak, ta liczba firm będzie ograniczona, natomiast kolejne firmy będą się uczyć, jakby będąc poddostawcami tych firm zagranicznych i tak naprawdę w kolejnych etapach będą mogły zwiększać swój udział i wtedy jakby w kolejnych latach dopiero ten po prostu będzie zwiększany ich zdolności tak naprawdę, no i know-how i dzięki temu istotniejszy wkład będą miały w całą budowę. Natomiast to jest dopiero pierwszy etap.
Można powiedzieć, że ten sektor będzie cały czas się powiększał i że jest intratnym obszarem.
Zdecydowanie sektor morskiej energetyki wiatrowej jest intratny, jest czymś, co się rozwija, zwłaszcza na Bałtyku. Tak naprawdę to jest morze traktowane jako bardzo takie, o bardzo dobrych parametrach wietrznych, może nieco gorszych tylko od Morza Północnego. Szacunek takich zdolności do postawienia farm wiatrowych to jest 80 gigawatów. Także tutaj dopiero w zasadzie zaczynamy, więc jeżeli te firmy się teraz zaczną rozwijać, to one będą mogły rosnąć właśnie razem z całym wzrostem tego sektora przy Morzu Bałtyckim, czyli jest to dla nich no niewątpliwie bardzo duża okazja.
A może Pan kilka słów opowiedzieć tak na zakończenie o jakiejś największej inwestycji, z której jesteście szczególnie dumni?
Jeśli chodzi o morskie farmy wiatrowe, to tak naprawdę my uczestniczymy w jednym finansowaniu, bo jedno finansowanie w zasadzie się zamknęło dopiero na polskim Morzu Bałtyckim. No i tutaj rzeczywiście BGK ma swój wkład razem z innymi oczywiście bankami, w tym bankami europejskimi, no ale jakby jesteśmy obecni i chcemy być oczywiście obecni przy tej transformacji energetycznej, która za pomocą tych morskich farm wiatrowych się dokonuje.
Dobra, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.